Powiedz mi, że jestem Disowskyy, to jest kolejny odcinek z Green Hell i muszę wam powiedzieć, że jest całkiem fajnie. Zaczynamy w deszczu, tak samo jak ostatnio, gdy szukaliśmy wielkiej stopy. Polecam ten odcinek sobie obejrzeć, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I koniecznie zostawić łapeczkę w górę, ponieważ co 10 tysięcy lecimy z kolejnym filmem z Green Hell na przetrwaniu, gdzie mogę zginąć tylko jeden raz. I dzisiaj przy okazji testuję nowy sprzęt, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie. A jak jesteście ciekawi, co można zrobić ze starym sprzętem, to posłuchajcie chwilę. Jeżeli w waszych domach gdzieś głęboko w szafach zalega sprzęt komputerowy, taki jak słuchawki i na przykład klawiatura, i są to sprawne rzeczy, których nie używacie i nie planujecie używać, to możecie komuś pomóc. Zapytacie się, w jaki sposób? Poprzez akcję Zdolni Zdalni, której inicjatorem jest Play Polska we współpracy ze stowarzyszeniami Rotary oraz Rotaract. Jest to akcja, której przyświeca idea pomagania osobom, które potrzebują pomocy w nauce zdalnej, a nie mają na przykład sprzętu, takiego jak kamerki, mikrofony, słuchawki, czy nawet kable, które pozwalają wszystko ładnie ze sobą spiąć. Poszukiwanie oraz odbieranie sprzętu jest bardzo uproszczone dzięki grupie na Facebooku, na której można zamieszczać odpowiednie ogłoszenia, a później oczywiście wybierać, komu możemy w tym momencie pomóc. Drugą opcją jest przekazanie sprzętu przez stowarzyszenia Rotary i Rotaract. W takim przypadku wolontariusz odbiera ten sprzęt i zajmuje się jego przekazaniem. Ja w ramach współpracy z Play również postanowiłem czegoś poszukać u siebie i oczywiście parę rzeczy znalazłem. Jeżeli jesteście ciekawi, co znalazłem i co przekażę, to wpadajcie na mojego IGS-a, a wszystkie linki, które są teraz potrzebne, macie w opisie pod filmem. Na szczęście deszcz w tym momencie minął, powoli się wszystko rozjaśnia. Nie wiem tak naprawdę, czy się z tego cieszyć, czy płakać, ale biorąc pod uwagę, że będziemy potrzebowali wkrótce jedzenia, no to mimo wszystko przyda się nam tutaj troszkę suchego. Tu pięknie, mamy już żar, więc myślę, że możemy spróbować rozpalić ognicho, póki nic nie pada. Mamy na szczęście ptasie gniazdo, które mi pozwoli szybko to rozpalić. I jaki jest dzisiaj cel filmu? Planuję sprawdzić to miejsce, w którym kiedyś byłem, ale okazało się, że zostało zmienione właśnie na przetrwaniu, bo chodzi mi dokładnie o ten most. On, jak dobrze pamiętam, mieści się właśnie gdzieś tutaj na 3620, ponieważ chodzi tutaj... I chodzi z tym mostem o to, że on na przetrwaniu jest ponoć otwarty, a właśnie na fabule jest zamknięty, żebyśmy właśnie chodzili tymi konkretnymi ścieżkami, które nam pozwalają dotrzeć w te miejsca. Tutaj się ładnie mięsko robi, więc pozwólcie, że w sumie zrobię chyba nie uzdatniacz wody, tylko kolektor i dzięki temu będziemy mieli przynajmniej napełniony mój bidon, to się na pewno przyda, więc tutaj tylko 4 długie kije i zaraz będziemy gotowi do dalszej wędrówki, ponieważ, no tak jak mówiłem, nie będę siedział długo w jednym miejscu. Na razie prowadzimy koczowniczy tryb życia i miejmy nadzieję, że tak na razie przynajmniej pozostanie. Dym niestety może sprowadzić na nas pewne niebezpieczeństwo. Czekajcie, może jednak toporkiem spróbuję to ściąć, może będzie to raczej bardziej efektywne. Raczej mi starczy do końca gry taki toporek, bo domyślam się, że nie przeżyję tyle, ile chcę. Domyślam się, że zabijemy coś kompletnie losowego. Możecie w komentarzach obstawiać, co to będzie, bo ja podejrzewam, że to będzie kajman, Kiedy będę sobie grzecznie pływał, bo chcę faktycznie dotrzeć do tamtego jednego miejsca, którego nie sprawdziliśmy w trakcie normalnej rozgrywki. Czekajcie, czy ja mam te niebieskie grzybki? Nie, niestety nie mam, a te są zepsute, więc już je powywalamy, żeby mi miejsca nie marnowały. Mówiliście mi, że jakimś klawiszem mogę sobie wszystko tutaj uporządkować, ale teraz kompletnie <laughs> zapomniałem, jakim klawiszem. Nieważne, i tak jest dobrze w tym ekwipunku, nie ma takiego burdelu jak zwykle mam. Fani 7 Days tutaj dobrze wiedzą, jaki burdel potrafię mieć we własnym ekwipunku. Jednak pyk, ostatnie dwa kijki i nasz kolektor wody będzie gotowy. Później się po prostu prześpimy i później będziemy mieli po prostu możliwość wyjścia stąd z bidonem. A dlaczego nie próbowałem nic przygotować poza odcinkiem? Myślę, że odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ jeżeli zginę poza odcinkiem, to wy tego nie zobaczycie, ponieważ wtedy się automatycznie save wykasuje i nic z niego nie zostanie. A tego byśmy nie chcieli, prawda? A tego byśmy nie chcieli, żeby tak ważny moment pojawił się poza odcinkiem. Tutaj na szczęście liści bananowca troszkę wcześniej uzbierałem. Akurat, kurczę, gdyby tutaj był taki specjalny plecak na kamienie, to byłoby fajnie, ale sobie tak nie wyobrażam chodzenia po gęstej dżungli, co samo w sobie jest już ciężkie fizycznie i dodatkowo, żebyśmy mieli jeszcze kamień, no to nie byłoby za dobrze tutaj było. Mam nadzieję, że nic sobie nie zabiło. No chyba nie, bo grzechotnik to by raczej robił grzechu grzechu, a tutaj nie ma żadnego grzechu grzechu, więc chyba jesteśmy bezpieczni. To sobie weźmy, póki tam się wszystko smaży, chociaż w sumie już bym mógł to spróbować zabrać, bo nie wiem, czy to się nie zepsuje. Nie, no szczęście nie. Ale zobaczcie, tutaj mięso z bolity dopiero się zrobiło, ale dzięki temu będziemy mieli pewnie też trochę psychiki na plus, ponieważ jesteśmy przy ognichu, ale akurat też nie mam problemu z psychiką, z tego co widzę, więc jest dobrze przynajmniej w tej kwestii. Trzeba byłoby, o właśnie, bananowiec się akurat nam tutaj trafił. Nie wiem, czy bananowca lepiej przypadkiem nie ścinać tą maczetą. Tak mi się wydaje. Cyk, cyk. I jeszcze jedna noc w tym miejscu i będziemy praktycznie gotowi na naszą podróż. Nie wierzę w to. Nie, już myślałem, że garnek straciłem, ale garnek jest tak ważny, że wolałbym go jednak nie tracić. To sobie tu wszystko pozostawiam, bo ja tych małych stosów liści nie potrzebuję. Skoro już mamy liście molinerii i nic w tym momencie nie robię, to może wytworzymy sobie z tego opatrunki. Ponieważ to się później na pewno przyda. Kamienna włócznia, nowy wpis. Nie wiem, dlaczego dostałem kamienną włócznię w momencie, kiedy robiłem opatrunek z liści. No chyba, że coś mi uderzyło i mam właśnie w sobie ten kawałek włóczni. Ale chyba nie. <laughs> No to wiecie co? Sprawdźmy, jak wygląda mój ekwipunek na ten moment. Jest cały zapełniony, więc nie ma sensu nic nowego robić. Poza, myślę, strzałami, bo mam tylko dwie strzały, które no nie za bardzo mogą mi tutaj pomóc w razie ataku tubylców. Warto byłoby sobie zrobić nowe, tylko właśnie nie mamy nigdzie w... Ojej, właśnie ognisko mi zgasło. A to nic takiego, udało nam się już ładnie to piec, więc później sobie to zjem, jak wstaniemy, chociaż nie wiem, czy nie teraz. Jedno zjem teraz raczej, ale mamy dużo czasu, zanim to się popsuje. Przez przypadek jeszcze dolałem tam wody. 69, a zapomniałem, że ten garnek jest naprawdę pojemny. On ma właśnie 30 punktów nawodnienia i to jest o wiele więcej niż kokos. Kokos ma 10, to jest 3 razy tyle. I ja po prostu mogę sobie na chwilkę zostawić, przejść się, zobaczyć, czy nie ma jakiejś martwej papugi i wrócić po prostu napełniając to i jeszcze pijąc tego. Jeszcze fajnie byłoby dorwać jakieś zwierzątka. O, banan. Przyda się na potem. O, tutaj jest kolejne mięsko, ale już nie mamy na niego i tak slota, więc zostawmy sobie to i wróćmy na chwilkę do mojej szybkiej bazy wypadowej. Oczywiście ognisko zgaszone, ponieważ nie wiadomo, kto nas obserwuje, skąd, jak jest blisko. Tu chyba się nic nowego nie zrespiło, bo akurat w tej grze się nic nie respi z rzeczy, które już podnieśliśmy, a które nie są częścią na przykład natury. O, pięknie, pięknie, widzę, że w tym miejscu... A nie, myślałem, że to są martwe, a to są akurat żywe. Naprawdę myślałem, że są martwe. Nie wiem, czy one po prostu nie miały rozłożonych w tym momencie skrzydeł, bo gdyby tak było, to faktycznie mógłbym się pomylić, ale nie jestem teraz pewny. Jak tam z wodą? Nawodnienie tutaj jest na tyle dobre, że ja sobie po prostu... Aha, tylko tutaj i tak 3 było, no to trudno. W takim razie pozostaje nam się tylko przespać. Trzeba życia sobie troszkę odnowić, bo nie wiem, dlaczego mi tak spadło to życie. Zobaczmy może, jak wygląda to tutaj. Zjadłbym sobie coś z tłuszczem. Nie, węgli potrzebujemy, no to banana trzeba zjeść. Zjedzenie bananów na pewno teraz pomoże. Zjemy sobie to, jesteśmy praktycznie gotowi do spanka. Jeszcze bym sobie zjadł trochę tego, bo ja wolę właśnie na spanku mieć troszkę więcej wszystkiego. Więc po prostu przed kolejną wyprawą jeszcze zrobimy sobie jedno jedzonko i mam nadzieję, że będzie spoko. Tylko że kurczę, akurat mamy pełno energii, to w tym momencie marnuję troszkę ten czas, jaki mogliśmy poświęcić na wszystko, ale i tak lepiej byłoby, gdybyśmy spali, mieli full energii. Widzę, że powoli życie schodzi. Wody się tutaj troszkę jeszcze można dolać. Ile tutaj jest do wypicia? 22, więc mamy już full wszystkiego. Jeżeli chodzi o żarcie, to też nie ma źle. Tylko teraz faktycznie bym poszukał tej papugi. Dobra, tu się udało przynajmniej. To akurat dobrze. Mamy tapira, nie wiem, czy tam coś nie było przed chwilą, co robiło grzechu grzechu, więc trzeba uważać. Poczekać, spokojnie się odwrócić, bo nie mamy za dużo lekarstw też, trzeba pamiętać. Nie, chyba tutaj nic nie było takiego, ale jesteśmy lekko ociężali, ponieważ mamy dużo mięcha. Słuchajcie. Nie, to tylko oni, nie? Tylko te zwierzątka. Miałem nadzieję, że nie trafię tutaj na nic, co może mnie zabić szybciej niż zwierzę, więc tylko jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić. Usunąć te kości, bo mi nie są potrzebne do niczego dosłownie. Nie będę nic na razie z nich robił, a kości są akurat proste do odnalezienia. O, ogólnie mamy 11 ptasich piór, to teraz dopiero to zauważyłem. To w takim razie mogę zrobić sobie więcej strzał, o wiele więcej. Tylko jeszcze trzeba byłoby coś wyrzucić. Nie wiem, czy ten bidon z kokosa jest mi jeszcze potrzebny. Myślę, że nie jest mi potrzebny, dlatego go sobie zostawię. Normalnie bym tego nie wyrzucał, ale akurat przez to, że już mamy takie dosyć duże doświadczenie i wy, i ja, To wiemy, że łatwo wszędzie można zrobić sobie ten kolektor bez większych problemów tak naprawdę. Więc jedyne, co teraz potrzebuję, to tego, żeby deszcz przestał padać, bo ja się napiję z tego i nie potrzebuję... Ojej, coś się stało? Pijawki, standardowo, ojej! Ale ich dużo tym razem. Nie pamiętam, kiedy ostatnim razem miałem 4. My idziemy teraz na wschód, czyli dokładnie na prawo na mapie. Tutaj mi się zdaje, że ta dziurka jedna to jest to miejsce, którego potrzebujemy. To, że to jest wąwóz jakiś, ale zobaczymy zaraz, bo my jesteśmy tutaj, więc trzeba to przejść tędy i tu. To niech się zrobi jedzonko, a ja jeszcze sprawdzę w ekwipunku, co mogę wyrzucić. Kamień. Myślę, że możemy się kamienia pozbyć. Najwyżej zostawię sobie go tutaj na kiedyś. Tutaj nic nowego. W sumie mamy radyjko, ale nie jest nam do niczego potrzebny w tym momencie. Chociaż w sumie można wskoczyć do kopalni przy okazji, prawda? No bo akurat tam możemy znaleźć wiele ciekawych rzeczy. Jak domyślam się, tam może być... O, i widzicie, środek przeciwbólowy, bardzo fajnie, batonik. Ty nie pamiętam, żebym tutaj to znalazł ostatnio. Ale dzięki temu, że tutaj wpadłem, no to jednak coś znalazłem. Tu jak przejdziemy, to będziemy chyba już w kopalni. Chyba. Nie, przejdziemy już po prostu niedaleko. Bo tu już jest ten dół wielki. Więc jak pójdziemy jeszcze kawałek, to znajdziemy jaskinię, która prowadzi bezpośrednio nas do tego miejsca. A co tutaj mamy? Czerwie. Nie potrzebujemy na razie czerwi. Mam nadzieję, że nie będziemy potrzebować. O, to akurat musimy sobie zebrać. Liście molineli akurat się przydadzą później. Widzicie, to jest wydeptana ścieżka, więc na pewno nas zaprowadzi tam, gdzie mamy iść. I jeszcze akurat mamy schemat na pułapkę. Jakbym ją uzbroił, to może by dało się coś tutaj dodać. Czekajcie, czekajcie, czy ja tutaj mogę liście dać? Suche czy coś? Nie, tego nie, ale czy ja mogę dać na przykład to? O, zostawimy ciekawe, co tutaj złapie. W sumie jak zostawiłem tutaj mięso, to może złapać się coś groźnego. Ale zaraz zobaczymy, uwaga, czy jest jakiś skorpionik? Jest, bingo. I coś sprawdzimy, dobra? <laughs> Jestem ciekaw, czy to faktycznie zadziała. To tylko da się zniszczyć, ale... Czy ja mogę to przetworzyć? Nie, jednak nie. Myślałem, że da się to przetworzyć i czy mogę na przykład wyciągnąć jad skorpiona z jego ogona, żeby to wszystko funkcjonowało? Niestety. Czyli na przetrwaniu do kopalni zejść nie możemy. Jak widzicie, nawet nie ma tutaj tej windy. Ona się zerwała. Czyli dobrze tu wpadłem, bo przynajmniej o tym wiemy. Szkoda, że to nie jest dostępny element. W sumie rozumiem, dlaczego akurat tamto miejsce jest wyłączone z rozgrywki. Możliwe, że przez to... Czekajcie, mogę to podnieść z powrotem? Na szczęście mogę. Dobrze, że mogę. Ja strzelam, że to przez to, że tam jest po prostu za bezpiecznie. Bo tam nie ma żadnych przeciwników, plemię tam nie schodzi, jak dobrze pamiętam. Bo ja przynajmniej tam plemienia nie widziałem. O, proszę bardzo. Papuga, idziesz ze mną? Będziesz mi towarzyszyć w tej wyprawie. My idziemy na 36.
20. No to jesteśmy na 20. Czyli teraz tylko iść w tym kierunku. Tu chyba gdzieś jeszcze samolot powinien być. Jako ułatwienie w poruszaniu się po wszystkim i bingo! Jesteśmy przy moście, moi drodzy. Jest też wąż, nienawidzę węży, więc idziemy, więc to można naprawić, ale oczywiście trzeba mieć bambusy. Czyli da się go naprawić, ale tylko tutaj, bo ja nie widziałem, żeby tutaj była możliwość naprawy tego. Tak, nie było możliwości naprawy, ponieważ to było chyba zerwane bardziej. No, ja teraz nie pamiętam, musicie mi przypomnieć, jeżeli akurat macie chwilę i zajrzycie na film, to się o tym dowiemy, tylko wiecie co, no teoretycznie tego bambusa trzeba mieć, tak? Ale czy to nie znaczy przypadkiem, że trzeba tego bambusa znaleźć po drugiej stronie? Bo tutaj bambusów nie widziałem w pobliżu. Uwaga, ciapek, uspokój się. Dobra, udało się. <laughs> Można przejść bezpiecznie. Bambusów dalej nie widzę, więc raczej spróbujemy przejść standardowym sposobem przez obozy. I jesteśmy miejsce, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło, które nas doprowadziło do pierwszego tak naprawdę fabularnego progresu, że tak to ujmę. Pyk, pyk, zrobione. Czy tu niestety ayahuaski sobie nie możemy ogarnąć? Obsydianowe ostrze. No nie wiem, czy jest mi potrzebne, ale sobie weźmiemy je do eku na później. Właśnie, tutaj chciałem sprawdzić, czy nie ma spanka przypadkiem. No niby jest, ale czy my potrzebujemy snu w tym momencie? No myślę, że nie potrzebujemy, więc nie ma co się zatrzymywać konkretnie w tym miejscu. Pójdziemy dalej, bo mam nadzieję, że tamto miejsce jest dalej otwarte, bo jak to nie jest otwarte, to wtedy będziemy musieli bambusy tam wszystkie znosić, a tego oczywiście nie chcemy. Teoretycznie jak znajdę wszystkie potrzebne mi przedmioty, typu ten jeszcze pistolet wspinaczkowy, to będzie dobrze, bo ja tylko sobie pójdę do tego naszego namiotu i teoretycznie można to uznać za win, bo będziemy mieli takie miejsce, w którym się możemy zawsze schronić, ale o tym dopiero przekonamy się, gdy tam dotrę. A nie wiadomo, kiedy to się stanie. Ojej, wiecie co jest najgorsze, że jakbym tutaj się poślizgnął, to jest koniec serii. I to byłby najgłupszy koniec serii, jaki kiedykolwiek się pojawił na kanale. Bingo. Słyszycie to? Co to za dźwięk? Słyszałem drapieżnika jakiegoś. I nie wiem, czy się nie obtarłem. Nic nie widzę. Ani... A, dobra, jest. Pijawa. Coś chodzi. Dobra, widzę człap szłapa. Czekajcie, wrócę, czy tutaj dalej jest ten dźwięk? Słyszeliście takie jakby warczenie i walkę?
Nie, już tego nie słychać. Nie wiem, czy to nie był po prostu jakiś ambientowy sound. Nie wiem, czy chcę tędy przepływać, kiedy oni są w pobliżu. Ale zaryzykujemy chyba przejście tędy. Czy to jest ul? Tak, to jest ul. Czy on może spaść? Jestem ciekaw, muszę to przeczytać. <gasps> Ojej. Mam nadzieję, że się pszczółki nie wkurzą, czy to osy. Jeżeli to osy, to spoko. Ale zaraz tym ulem mogę zrobić. Plaster miodu. O! Czy mogę to zjeść? Fajnie. Zjadłem plaster miodu. Mogłem sobie do herbatki dodać, którą bym tu pewnie gdzieś znalazł. Witam państwa ponownie. W fajnym miejscu. Zróbmy sobie tutaj domek. To jest mój teraz safe zone. Ja chcę mieć tutaj domek. I tyle. Fajnie, że w pobliżu <laughs> mamy właśnie taką miejscówkę, ponieważ jest tutaj wyjątkowo bezpiecznie. Wiecie co? Jestem ciekaw, jakby tak postawić sobie taki faktyczny domek, tylko wiecie co, musiałem to usunąć. Nie wiem, czy mamy tutaj wystarczająco materiałów na to, ale postaram się zrobić taki mały domek, taki jak ten tutaj. To będzie nasz pierwszy domek w grze. Zróbmy to. Najpierw bambusowa... Bambusowa czy zwykła? Myślę, że zwykłą spróbujemy najpierw. Potrzebujemy wtedy 4 kłód, chociaż bambusowa nie. Mamy kłody, dobra. Będą kłody z tego. Więc zaczynamy pracę. Coś z tego będzie, zobaczycie. Myślę, że to się uda. Będę miał taki mini, mini domek. Patrzcie, jedna kłoda, druga kłoda. Jak w The Forest możemy tam zaraz dotrzeć. Tylko trzeba pamiętać o tym, że ja tam mam jeszcze moje kochane... Ojej, może po jednej będę brał, albo i nie, to nie ma znaczenia. Na szczęście mam nadzieję, że będzie dało się na przykład boki zrobić z bambusa, bo tego jest akurat sporo. Kłodę bambusową też da się ogarnąć. Zobaczcie, jedna kłoda, druga kłoda. I będziemy mieli tutaj taki mini domek, faktycznie to może być mini domek. Tu jest coś większego. Nie, nie. O, to. Problem jest tylko taki, że z tego konkretnego rodzaju drzew wypada długi kij w ilości sztuk jedna. To mam nadzieję, że uda mi się tego stąd wyciągnąć, bo gdzieś tutaj był jakiś. Ale nie, chyba się nie uda. Nie widzę go, nie widzę go, bo jest ciemno jeszcze dodatkowo. To mi utrudnia trochę sytuację. To zrobimy sobie faktycznie taki długi domek z tego. Chyba że to dałoby się rozwalić. Nie, tego nie. Oj, chyba? Da się. Możesz użyć konstrukcję poprzez ciągłe uderzanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, dobra? Okej, rozwaliłem. Czy ja coś z tego dostanę? Nie dostałem kłodę. O, jest, dobra, mamy bambusową kłodę. <laughs> To prawda, robię teraz tak naprawdę to samo, co tutaj by stało. Ja to mogę naprawić i sobie tego używać, ale wiecie co, no nie będę tego robił, bo ja chcę zrobić po swojemu. Następnie, ja wam powiem tak, że jednak tutaj budowanie nie jest takie proste, jakby się wydawało, bo zobaczcie, później trzeba zrobić ścianę bambusową, krótką bambusową ścianę.
Czyli tak, tutaj musimy zrobić tu, w tym miejscu. Szkoda, że nie pokazuję jak w The Forestie, ile potrzebujemy konkretnie na to rzeczy. Na przykład zobaczcie, tu pyk zrobiona i tu bym przesunął te rzeczy. Da się to naraz? Nie da się tego naraz niestety, więc to trzeba wyrzucić. To trzeba wziąć, wyrzucić. Jeszcze trzeba tego wziąć. Tu. Tu. Na przykład te liście przeszkadzają w tym momencie. Tu w konstrukcjach. Czekajcie, mamy coś jeszcze więcej tego? Patrzcie, spadzisty, wiata, bambusowa wiata, drzwi boczne, bambusowe drzwi boczne, bambusowa wiata, palmowy dach, dach z bananowca, no to palmowy spróbujemy zrobić. No tu akurat palemki są, dobra. I przejdziemy troszkę obok i spróbujemy faktycznie postawić jeszcze, jeszcze, jeszcze coś. Tutaj jest drabina, czyli można nawet robić pewnie piętra, no ale nie wiem, czy jestem akurat tak zaawansowanym inżynierem. Bambusową ramę da się do tego wysnapować? Nie, akurat nie. Więc jedyne, co możemy zrobić w tym momencie, to dodać tutaj ramę zwykłą. Też nie? Żeby zrobić wieżę. Dobra, to zrobimy jednak tutaj, a te drzwi bym stąd wyrzucił. Widzicie, to usuniemy sobie z tej strony drzwi i postawimy drzwi po prostu, czekajcie, tego nie używamy? Czy tego używamy? Nie, tylko kłody zwykłe. I to jeszcze potrzebujemy trzech, to chyba się znajdą. Z tego co widzę, to chyba się znajdą jeszcze tutaj. To pozbieramy też bambusy i spróbujemy coś tutaj wykminić. To są długie kije bambusowe, a my potrzebujemy jakich? Środki przeciwbólowe, fajnie. To są długie kije? Tak, długie kije bambusowe. Tylko dlaczego ja ich nie mogę zrobić? Oto jest pytanie. A, bo to są długie, zwykłe kije. Dobra, to się pomyliłem, to nie to chciałem zrobić. To bambusową ścianę trzeba zrobić, a nie zwykłą. No tutaj akurat nie mogę zrobić, bo to musi najpierw być zrobione, żebym mógł tutaj coś postawić. Więc teraz tak, tylko kłody potrzebujemy. Tu chyba nawet widziałem jakąś? Czy mi się wydawało? Tak, tu przecież rzucałem chwilą kłodą, ale dobra, już ją dałem tam, po prostu nie zauważyłem. Wiecie co, potrzebujemy tylko jednej kłody, więc może z jedną szybciej dotrzemy. Kurczę, nie mogę tam dotrzeć. Muszę naokoło iść, a skakać z tym nie można. Osuń się drzewołazie, zatruty. Niebezpieczny drzewołaz. I cyk. Teraz tylko po długim kijasie. Są zwykłe, ale możemy sobie je wziąć do eku. Nie, nie możemy akurat. Jest długi. Jest długi. W pobliżu więcej długich kij nie ma. Tam też widziałem parę, więc spoko. Uwaga, cyk, cyk. Jeszcze liany chyba zostały. Jak dobrze widzę. Tylko nie wiem, dlaczego nie mogę tej ramy tutaj dokończyć. Czegoś brakuje konkretnie.
Nie wiem dlaczego. Może najpierw spróbujemy z tymi liśćmi faktycznie. Tutaj akurat potrzebujemy sporo tego, a nie chciałem brać właśnie liści bananowca, ponieważ one mogą mi się później przydać na zwiększenie ilości kolektorów. Kurczę, tego bym nie chciał rozwalać drzewka. Przydałoby się właśnie jakieś... O, takie jak to. Bo jak tam to bym rozwalił, o ile da się je rozwalić, no to... Mielibyśmy mały problem, tak? No bo nie byłoby orzechów, a one też są bardzo potrzebne. To jest naprawdę taktyczne miejsce, z tych wszystkich to jest chyba najlepsze do zamieszkania, bo mamy tutaj po pierwsze ryby dookoła, po drugie mamy to schronisko, po drugie mamy właśnie tą plandekę, która już na start nam ułatwia życie. Po trzecie, no to oczywiście też parę leków się znalazło. Tu kije bambusowe pozbieramy i zrobimy coś z tego, ile tu potrzebujemy. Nawet nie tak dużo, jak myślałem. Znaczy, długi kij bambusowy, kolejny, drugi, kolejny. Czyli po prostu mogę sobie połowę rzeczy rozwalić i samemu sobie tutaj to ogarnę. Czyli to są zwykłe kije, ale jest lina na szczęście. Środek przeciwbólowy, którego nie zauważyłem wcześniej. Jest długi kij? Jest. Jest kolejny długi kij? Nie, to zwykły. Bang! Dobra, to tylko jak to można później jakoś, wiecie? No na pewno widziałem na screenach, jak da się to błotem albo jakimiś cegłami obrobić, no ale nie mamy takiej możliwości. Musimy napisać mi w komentarzach, czy to jest w ogóle możliwe. Ale mimo wszystko to nie jest takie nieprzemakalne, bo widzicie, tu jest dalej deszcz. Nie wiem, czy to po prostu nie jest wina tego niedopracowania, że tak to ujmę, ale nigdy nie wiadomo. Ta jest spalona, spróbujmy sobie zrobić faktycznie... A nie, zepsuta. Ta jest surowa, zobaczymy, może się uda zrobić zwykłą krewetkę. O, jeszcze pucha jakaś jest, dobrze. Wędki na razie nie ma co używać. Później trzeba będzie faktycznie zrobić sobie troszkę tych kolektorów, przynajmniej przed kolejnym odcinkiem, tak będzie najlepiej. I pyk, zrobione. Tu co prawda brak miejsca w eku. Drugiego długiego kija nie potrzebujemy. Raz, jeszcze liany cholerne. Na razie myślę, że na tym staniemy, ponieważ to zajmuje trochę czasu. W następnym odcinku dobudujemy to do końca i wyruszymy właśnie w stronę tego specjalnego namiotu, ale najpierw oczywiście pewnie trzeba będzie odwiedzić lotnisko. Mam nadzieję, że się spodobało, widzimy się kolejnym razem, po zobaczenia i cześć!